Yo, what's up, z tej strony Michał i zapraszam was do drugiego odcinka z serii Fim Speedway Grand Prix 1. No, chciałem jeszcze do poprzedniego odcinka nadmienić, że popełniłem mały błąd. Mówiąc, że wybieram poziom łatwy, miałem na myśli poziom normalny, który wtedy wybrałem. A teraz już przechodzimy do naszej gry Tomaszem Gollobem. Tak jak mówiłem, nic bez was nie robię tutaj. Wszystko będziemy robić razem, będę kupował z wami. Więc nic was nie ominie. No i przechodzimy do drugiego Grand Prix, które odbędzie się w Bydgoszczy. Zobaczymy, jak nam pójdzie, sam jestem bardzo ciekaw. Treningu już nie zrobimy dzisiaj, bo ja ten tor bardzo dobrze znam, więc no nie widzę sensu.
Bydgoszcz. Stadion BKS Polonia urósł do miana mitycznego dzięki sukcesom Tomasza Golloba. Nikt nie zna tego toru tak dobrze jak Tomasz. Bydgoski parking uchodzi za najbardziej funkcjonalny na świecie, a tor za jeden z najszybszych. Stadion pięknieje z roku na rok, ale nigdy nie wygląda tak uroczo jak podczas Grand Prix, kiedy morze biało-czerwonych flag zalewa trybunę obiektu przy ulicy Sportowej.
No to posłuchaliście komentarza pana Tomasza Lorka, a teraz przechodzimy już do gry.
Początek rundy kwalifikacyjnej.
Tylko jeszcze, przepraszam, wejdę w opcję. Podgłośnię troszeczkę ustawienia, bo możecie nie słyszeć.
Dobre starty, to nie wszystko.
Oj, przepraszam, jeżeli troszeczkę za głośno wam zrobiłem. No i teraz co? No i przechodzimy, tak? Robimy wstecz i powrót do gry. I jedziemy oto nasz pierwszy wyścig.
Bieg, w którym porażka niczego nie przesądza, ale zwycięstwo może dać psychologiczną przewagę nad rywalami.
No i startujemy, no. Oj, przepraszam was, nie zmieniłem silnika, więc musimy sobie poradzić jeszcze na tym starym. Z tamtego Grand Prix, tym wolniejszym. No więc to może być dla nas bardzo trudny.
Reszta biegu jest.
Oj, przepraszam. Nie pokazałem obsady, ale od krawężnika jadę ja, czyli Tomasz Gollob, dalej Ryan Sullivan, w białym kasku Mikael Karlsson i w żółtym Billy Hamill. No i na tym silniku kiepsko nam idzie, chociaż wyszliśmy na prowadzenie.
Karlsson na prowadzeniu.
I to na słabym silniku, ale widać, że nas doganiają, jesteśmy wolni. Możemy mieć problemy, bo jesteśmy bardzo wolni na tym silniku.
Pierwszy jedzie Sullivan, drugi Karlsson.
Ale postaramy się może jakoś przy krawężniku ich powyprzedzać, chociaż Karlssona, żeby honorowo zacząć rundę Grand Prix. W końcu jesteśmy u siebie. Gollob pochodzi z Bydgoszczy, tak samo jak ja. No i to jest tak jakby nasz stadion, więc jesteśmy u siebie, więc czemuż by nie wygrać. No ale Sullivana już nie dogonimy, to już możemy o tym tylko pomarzyć. Nie jestem cudotwórcą niestety, więc musimy się zadowolić drugim miejscem w tym wyścigu.
Jak na początek wydaje mi się, że druga pozycja nie jest taka zła.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Sullivan.
Zawsze mogło być gorzej. Byliśmy przez pół wyścigu na trzecim miejscu, dało się być na drugim. Więc jest dobrze. Zaraz od razu wejdźmy do garażu. Zmieńmy nasz silnik na lepszy. No i to jest zrobione, jedźmy dalej. No.
Rozpoczyna się teraz prawdziwe ściganie.
Oj, zaczęło padać. Będzie nas troszeczkę ślizgać, no ale może nas bardziej wynosić na zewnętrzną, ale zobaczymy, jak to będzie. Chyba nie będzie tak źle.
Na torze pierwszym w kasku czerwonym Tomasz Gollob. Na torze drugim w kasku niebieskim Jason Crump. Na torze trzecim w kasku białym Lukas Dryml. Najbliżej bandy w kasku żółtym Rune Holta.
Chociaż w tej grze mnie zawsze troszeczkę denerwowało to, że tor nie ma dużego... Tor się za bardzo nie zmienia od warunków atmosferycznych, czyli jak jest. Jak pada deszcz, się za bardzo nie zmienia od tego, jak jest normalny. To mnie troszeczkę denerwowało. No, znaczy, no nie wiem, ja tej różnicy nie widziałem nigdy za bardzo. Może ktoś widział, to może mnie o tym poinformować, co to jest za różnica. Oj, z Crumpem nie fair pojechaliśmy. Wbiliśmy go tam w bandę, odbił się i zjechał z toru. Na normalnym speedwayu mogą mieć do nas wielkie pretensje, no ale to jest tylko gra.
Pierwszy Dryml, drugi Gollob.
No, jak widzimy, nasz motor na prostej jeździ 101 km na godzinę, więc o 4 km jeździmy szybciej na tym silniku, więc zawsze to jest coś. Duża różnica. No i zawsze będziemy troszeczkę szybsi od naszych rywali, którzy mają gorszy sprzęt. Najważniejsze, żeby dobrze rozpocząć cały cykl, czyli te pierwsze zawody, bo później masz pieniądze i już jesteś troszeczkę lepszy od rywali. Już nie tylko twoje umiejętności są najważniejsze, ale również i sprzęt, więc trzeba pamiętać, że początki jest bardzo dobry. To wtedy zazwyczaj cały turniej układa się po naszej myśli.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Gollob.
O, wyścig wygrany, bardzo dobrze. I przejdźmy teraz do naszego kolejnego wyścigu.
Czeka nas dalszy ciąg walki o półfinał.
No, szczędzą nas dzisiaj te losowania, bo nie mamy w sumie takich trudnych rywali. No, mieliśmy przed chwilą Crumpa w poprzednim wyścigu, no ale to tam popełnił błąd.
Ustawienie na starcie jest następujące.
A teraz nie ma żadnych trudnych rywali dla nas.
Tomasz Gollob, Mark Loram, Greg Hancock, Lee Adams.
Chociaż z Loramem i z Hancockiem to jest tak, że jak im wypali, to też potrafią dobrze wystartować i niestety może być problem. No ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Cały czas mamy to pierwsze pole, co mi się nie uśmiecha, bo przegrywamy starty.
Gollob zaspał na starcie.
Ale dobre jest to, że przy krawężniku już możemy się wysunąć, tak jakby na prowadzenie. Po krawężniku, że nikt nas nie zamyka w tej grze.
Gollob na prowadzeniu.
Troszeczkę za szeroko chyba wyszedłem, zobaczę, jak tam z tyłu jest. Blisko są, więc może trochę ich zamknijmy. No ale już możemy jechać spokojnie. Pięknie. Oj, za szeroko, za szeroko. Popełniliśmy duży błąd, ale dobrze, że na tym rywale nasi nie skorzystali. A i w tym wyścigu już raczej dojedziemy na tej pierwszej pozycji. I wjedziemy do wyścigów półfinałowych. Na półfinały to już jest bardzo dobra dla nas wiadomość. Bo zawsze więcej punktów, zawsze więcej pieniędzy za turniej. No ale naszym celem na Bydgoszcz jest finał i stanięcie na podium. Minimum oczywiście stanięcie na podium. No a najlepiej byłoby wygrać te zawody.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Gollob.
No i udało nam się, Greg Hancock też awansował już do półfinałów, bardzo dobrze. No i przechodzimy dalej.
Być albo nie być w wielkim finale. Czterech kandydatów, ale tylko dwóch z nich wystartuje o główną nagrodę.
No teraz będzie już dla nas trudny wyścig, no bo pojedziemy z Adamsem, którego już pokonaliśmy, z Loramem, którego też pokonaliśmy, ale będzie z nami Tony Rickardsson, z którym nie jechaliśmy jeszcze w Bydgoszczy.
Na torze pierwszym w kasku czerwonym Lee Adams. Na torze drugim w kasku niebieskim Tomasz Gollob. Na torze trzecim w kasku białym Tony Rickardsson. Najbliżej bandy w kasku żółtym Mark Loram.
No i tak jak wspominałem, z Tony Rickardssonem jeszcze nie jechaliśmy na tym torze, a w poprzednim turnieju jechaliśmy z nim dwa razy i te dwa razy z nim przegraliśmy właśnie. Więc no będzie to dla nas trudny rywal. A w bezpośrednich pojedynkach powinniśmy wygrywać. No najlepiej, gdyby Rickardsson w ogóle nie wszedł do finału, ale to się raczej nie zdarzy, bo on jest dobry.
Zaspał na starcie
Chociaż teraz sami mamy problemy, żeby wejść do półfinału, do finału.
Gollob odstawił Adamsowi.
Wypchnęliśmy trochę Rickardssona, gdzie oni są? A Rickardsson już nie wejdzie do finału. Tak go wypchnęliśmy, no niestety. Nie fair pojechałem,
Pierwszy jedzie Gollob, drugi Adams, trzeci Loram.
ale tutaj sędziowie są naprawdę mało obiektywni w tej grze.
Na końcu Rickardsson.
No i finał już mamy pewny, wejdziemy do tego finału najprawdopodobniej z Lee Adamsem. No i w wyścigu finałowym będzie się działo. No jeszcze nie wiem, na kogo trafimy, kto z nami pojedzie, ale będzie interesująco.
Prowadzenie.
No i ostatni wiraż. Wychodzimy, wjeżdżamy na metę na pierwszym stopniu podium.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Gollob.
Wygraliśmy jeszcze, zrobiłem dla was taką świecę. No i super, no. Teraz już, to jest, jak mówiłem, jest zawsze, nie, znaczy to jest nie zawsze, to jest już komputerowo, że zawodnik się cieszy z wygranej. Dobrze, no i przejdźmy dalej.
Wielki finał.
No i finał w sumie powiem wam, że trochę się zawiodłem, bo nie jest to jakaś mocna obsada. Adam, Sullivan i Carlson razem z nami nie jest naprawdę trudny wyścig. Tak jak jeszcze Sullivan i Adams gdzieś tam mogą nam problemy robić, choć Sullivan większe,
Kolejno od krawężnika startują Lee, Adams, Ryan, Sullivan, Mikael, Carlson, Tomasz, Gollob.
to problemów ze strony Mittela Carlsona się nie spodziewam, powiem wam. Dziwi się, że nie ma tutaj Jasona Crumpa. Dla mnie to jest duże zaskoczenie. No ale jedziemy. Wygraliśmy start, tak, z czwartego pola.
Jeszcze długość motocykla z przodu.
Gollob w Bydgoszczy uwielbia. Jesteśmy na prowadzeniu. I o to właśnie chodziło. Tomasz Gollob idzie po zewnętrznej, jak zawsze to robił w Bydgoszczy podczas turniejów Grand Prix, które być może do Bydgoszczy już wrócą w przyszłym roku, bo firma BMI szuka zastępstwa za Unię Leszno. I Tomek po zewnętrznej, tak jest. To jest to, czego Tomek przez całe dzisiejsze zawody nie mógł tak jechać w Bydgoszczy, bo padał deszcz. Teraz może. Pod samą bandą. Pięknie to mu idzie. No już nikt nas nie pokona dzisiaj. Jeszcze pół okrążenia przed nami, pół okrążenia. Tomasz Gollob już teraz tak środeczkiem toru, lekko pod zewnętrzną. I jeszcze świeca na koniec, proszę Państwa, tak.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa
Tomasz Gollob wygrywa swój pierwszy cykl Grand Prix, znaczy turniej Grand Prix. I to właśnie gdzie? W Bydgoszczy. Drugi był Adams i trzeci Mikael Carlson, no, którego spisywałem na porażkę, na pożarcie, a jednak pokonał Sullivana. Teraz zobaczmy ceremonię rozdania nagród na podium. Gollob oczywiście na najwyższym stopniu podium będzie stał. Po środku zawodników. No i zawody się skończyły. Tu możemy zobaczyć, kto zajął które miejsce, ile zdobył punktów. Oczywiście o Crampiego. Chciałem zobaczyć Jasona Crumpa, który nawet nie wszedł do półfinału. Zdobył 8 punktów, odpadł w biegach eliminacyjnych. No szkoda. Myślałem, że Jason sobie poradzi. A sprawdźmy jeszcze Polaków. Jak Polacy. Ułamek 4, Cegielski 3, a Grzegorz Walasek Aha, też 3 Grzegorz Walasek, więc też bardzo słabe zawody. Ale ta trójka Polaków nie jeździ w tej grze jakoś wyśmienicie. A my w klasyfikacji generalnej wysforowaliśmy się na prowadzenie. Mamy 45 punktów już i wyszliśmy na pierwszą pozycję. Drugi jest za nami Tony Rickardsson, no, który teraz zaprzepaścił szansę obronienia swojej pierwszej pozycji w Bydgoszczy. No, stracił do nas 12 punktów, które odrobiliśmy. No i wyszliśmy na 7-punktowe prowadzenie, co jest bardzo dobrą wiadomością dla nas. No i zrobimy wszystko, żeby nie oddać tego prowadzenia do samego końca. Jeszcze 8 turniejów, w tym jeden w Polsce, będzie jeszcze w Chorzowie, będą jeszcze 2 w Szwecji, w Wielkiej Brytanii będzie jeszcze turniej, w Danii będą turnieje, no w Australii będzie na sam koniec, więc będzie naprawdę ciekawie. I teraz co, wyjdźmy do sklepu standardowo. Naprawmy nasz silnik, naprawmy też ten poprzedni silnik, weźmy ramę może naprawmy, kółka naprawmy. A koła też są przydatne, ale jeszcze nie są aż tak ważne. No i co, no stuningujmy. Teraz ma 5 tych kółeczek ten silnik, a jak go stuningujemy, będzie miał 6, jak widzimy. Więc już jest na pewno lepszy. No na trzeci silnik nas nie stać, no bo 16 tysięcy to nie mamy. Ale możemy sobie kupić ramę, co będzie miała mniejszą wagę, co też powinniśmy szybciej jeździć. No i kupmy sobie lepszą ramę. O. No i to wszystko, co możemy, nie stać jest nic więcej. Wyjście. No i zapiszmy grę. Czy może nadpismy? Tak, nadpisaliśmy grę. No i co? No i to będzie wszystko na dziś. W kolejnym odcinku pojedziemy do Wielkiej Brytanii, gdzie będziemy walczyć o kolejne punkty w kolejnym turnieju. No na pewno już nie będzie tak łatwo jak w Bydgoszczy, bo tam jeździmy dużo mniej, ale postaramy się wygrać. To wszystko na dziś. Do usłyszenia. Cześć!